Once I was 7 years old, my mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old. It was a big, big world, but we thought we were bigger. Pushing each other to the limits, we were learning quicker. By 11, smoking herb and drinking burning liquor. Never rich, so we were out to make that steady figure. Once I was 11 years old, my daddy told me, go get yourself a wife or you'll be lonely. Once I was 11 years old. I always had that dream like my daddy before me. So I started writing songs, I started writing stories. Something about that glory just always seemed to bore me. 'Cause only those I really love will ever really know me. Once I was 20 years old, my story got told. Before the morning sun when life was lonely. Once I was 20 years old. I only see my goals, I don't believe in failure. 'Cause I know the smallest voices, they can make it major. I got my boys with me, at least those in favor. And if we don't meet before I leave, I hope I'll see you later. Once I was 20 years old, my story got told. I was writing about everything I saw before me. Once I was 20 years old. Soon we'll be 30 years old. Our songs have been sold. We've traveled around the world and we're still roaming. Soon we'll be 30 years old. I'm still learning about life. My woman brought children for me, so I can sing.
Siemanko, z tej strony Kerian. Jest ze mną dziś.
Osabek, siemanko.
I to jest pierwszy odcinek z serii Zagrajmy z Kerianem na Ozonelandii. Więc przejdźmy do konkretów. Więc co robimy, Mosabek?
Ale nie, najpierw może pokażmy naszą gildię, która jest w budowie akurat.
Dobra, więc tutaj jest na razie taka sala główna. O, więc teraz się może przejdźmy trochę po mieście.
Idziesz?
Idę już?
Tutaj idź, przejdźmy się trochę po mieście.
Idę. Ja tam akurat mam VIPa.
No, i Sabek może sobie zakładać właśnie takie głowy. A, no to... O, tu jest właśnie Ozone Seba, to jest główny admin, to jest założyciel serwera, którego pozdrawiam i życzę mu powodzenia w budowaniu sklepu.
Nawzajem. Nawzajem. Kenny, nie o to chodziło. Ja też się dokładam.
No, epic fail.
No.
Dobra. LOL. Bug? Chyba wywaliło serwa. Tak jak mówiłem. Często wywala serwer. Bo to jest niemożliwe, że trzcina jest ścięta.
Poszedł serwer.
No, więc wiecie.
To może zrobimy krótkie cięcie i wrócimy, jak już będzie serwer, okej?
Ale ja nie umiem cięcia robić.
Life, my woman brought children for me, so I can sing them all my songs and I can tell them stories. Most of my boys are with me, some are still out seeking glory, and some I had to leave behind. My brother, I'm still sorry. Soon I'll be 60 years old. My daddy got 61. Remember life, and then your life becomes a better one. I made a man so happy when I wrote a letter once. I hope my children come and visit once or twice a month. Soon I'll be 60 years old.
Cześć wszystkim, z tej strony Podek 22 i chcę wam w tym odcinku pokazać, jak dostać się do więzienia.
Will I think the world is cold or
Tak, do tego więzienia tutaj pod nami co jest.
No to chłopaki nagrywamy.
Ej, Ozone, to nagrywaj. A my będziemy biegać.
No już nagrywam.
Tu, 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 tu.
10 FPS-ów.
Kick for flying.
Weź mi daj szybkość.
Co? Ja też zaraz dostanę, bo już dostałem.
To mi rzuć, to mi rzuć. Ja też chcę ponagrywać.
To nagrywaj.
No nagrywam, jest.
Duś, jakie skoki.
Co za typy.
No rzuć we mnie.
Rzucaj, rzucaj.
Tak jest szybko, że dostałem kicka.
Wrrrr.
Więc to jest spawn. Na razie no w sumie no czemu nie, no nie jest zły. Pokażę jeszcze to wejście na samym przodzie. No imponujące, szczerze mówiąc. No co by jeszcze tutaj robić, misa szkielet.
Siemanko, z tej strony RastaCraft, a ze mną jest? No, on już zaraz będzie na strefie tutaj. O, widać już go tutaj przez szybę. Za 3 sekundy będzie start. Ale lagi! No nie! Dedłem. No ale dobra.
Witam Was z tej strony kosa55ify. To jest odcinek polecający, bardzo dużo polecający ten serwer. To jest serwer ozonelandia. Każdy już pewnie ten serwer dobrze zna.
Halo, cześć, siemano ludzie, tutaj znowu ja, Majniec, a to jest kolejny odcinek z ozonelandii. No i tak, dzisiaj jestem niestety sam. To smutne. Idę to odnieść do magazynu. Aaaa! Laki! Na śmierć żeś mnie przestraszył!
Siemanko, z strony Morid, a to jest pierwszy odcinek serii no z survivalu. Z serwera 1.7.4. Tylko nie wiem, jak na survival pójść. Survival? Survival? O. LOL. Na serio nie <laughs> wiedziałem. LOL. LOL.
Siemaneczko, z tej strony Madward.pl. Witam na serwerze ozonelandia. Mam nadzieję, że filmik się spodoba. To jest mój pierwszy filmik na kanale, więc to, tak, jak mówię, to jest mój pierwszy filmik na kanale z ozonelandia.
Siemano, jestem KejPlay i dzisiaj jestem na serwerze ozonelandia i chciałbym ten serwer wam zaprezentować. Po prostu to będzie chyba taka mała seria nowa na moim kanale. <clears throat> No to dobra, idziemy na spawn, to jest moja miejscówka ogólnie. Tutaj jestem jeszcze z kolegą, to jest spawn. Co tu jeszcze dopiero? Tu jest jeszcze sklepik. Tutaj widzicie, mam bankomat, jestem 4 minuty na serwerze, wziąłem sobie 16 dolarów. Nie gram długo na tym serwerze, ale ostatnio jakoś tak znowu zacząłem grać, bo grałem, grałem i znowu zacząłem. Tędy się idzie na działki. Wczoraj był właśnie taki dzień, że zmienione było IP i można było wszystkim otwierać skrzynki. No i okradali wszyscy wszystkich, nie?
I always had that dream like my daddy before me. So I started writing songs, I started writing stories. Something about that glory just always seemed to bore me. 'Cause only those I really love will ever really know me. Once I was 20 years old, my story got told. Before the morning sun when life was lonely. Once I was 20 years old.
I only see my goals. I don't believe in failure, 'cause I know the smallest voices, they can make it major. I got my boys with me, at least those in favor. And if we don't meet before I leave, I hope I'll see you later. Once I was 20 years old, my
Ozonelandia to głupi serwer i ma nasrane w bani i jest ciągle najebani. Ha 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 ha.
Soon we'll be 30 years old. Our songs have been sold. We've traveled around the world and we're still roaming. Soon we'll be 30 years old. I'm still learning about life. My woman brought children for me, so I can sing them all my songs and I can tell them stories. Most of my boys are with me.